Hej, witam was bardzo serdecznie na Grand Prix Belgii. Daleka, odległa 17. pozycja startowa, 8. pozycja to jest nasz cel. Zgasły wszystkie światła, przed nami jest Bruno Senna i Nico Hülkenberg. Tutaj bez żadnych problemów łykamy już Bruno Sennę, Sergio Perez jest przed nami, ale tutaj na pewno opóźnimy hamowanie, opóźniam hamowanie i jestem już koło naszego kolegi zespołu Michaela Schumachera, jest na 8. pozycji Schumacher. My jesteśmy na pozycji 9, ale tutaj na pewno nie odpuścimy. Jeszcze jest dużo, naprawdę dużo czasu, żeby tych zawodników wyprzedzić. Tutaj Michael Schumacher zwalnia, no i wyprzedzamy mistrza, czyli przed nami jest Jenson Button, czyli kolejny mistrz, którego mam nadzieję wyprzedzimy. Na tej prostej bolidy McLarena są niezwykle szybkie, nasz bolid także, ale nie aż tak bardzo. Tutaj Mark Webber przyblokował Buttona i wyprzedzam tych dwóch zawodników, czyli Webbera i Buttona, więc bardzo dobry start jak na 17. pozycję startową. Kwalifikacje kompletnie mi nie wyszły, dlatego też taka odległa pozycja. Raikkonen jest przed nami, ale myślę, że Raikkonena tutaj nie wyprzedzimy, on jest naprawdę bardzo szybki, więc dosyć niespodziewany start. Bardzo dużo się dzieje, bardzo szybki lewy zakręt, taki łuk, tutaj bardzo, bardzo łatwo naprawdę wpaść w poślizg i można rozbić swój bolid i skończyć wyścig. Jesteśmy w tym drugim sektorze, w sektorze naprawdę bardzo krętym, ale ten tor jest po prostu fenomenalnym torem. Jest to jeden z najlepszych torów, jeździ się bardzo fajnie i przyjemnie, a zarazem jest ten tor dosyć bezpieczny, można sobie pozwolić na jakiś tam wyjazd. No ale to wszystko w granicach rozsądku. Webber na pozycji siódmej, my jesteśmy już tutaj od prawej strony Webber, ale jednak nie. Jednak mnie nie wyprzedzi. 11 okrążeń tego wyścigu, więc dosyć wyścig jest długi. Tam widzimy, że Raikkonen popełnił delikatny błąd, tam z Massą chyba walczył. No i widzimy, że wyjeżdża poza tor, więc traci on swoją prędkość i na pewno traci delikatnie przewagę do nas, więc będzie jakaś tam szansa, żeby go wyprzedzić, ale czy go wyprzedzę? Nie wiem, tutaj popełniłem delikatny błąd i ciut za szeroko wyjeżdżam, ale zobaczymy, co będzie działo się na tej długiej prostej. Ale na tych zakrętach, na Eau Rouge, oni są bardzo szybcy, bardzo szybko ten zakręt ci zawodnicy pokonują i naprawdę mi jest bardzo ciężko, żeby cokolwiek tutaj po prostu zdziałać. Raikkonen na pozycji piątej, my jesteśmy na pozycji szóstej, siódmy jest Webber, więc ten Red Bull zbudził się z tego snu i w drugiej połowie sezonu naprawdę znakomicie sobie radzą. Ten byk zaczął po prostu szarżować po tych torach Formuły 1. No ale zobaczymy, zobaczymy, ponieważ jeszcze dużo okrążeń do końca i naprawdę wiele rzeczy ciekawych może się w tym wyścigu dziać. Jak mówiłem, kwalifikacje mi nadzwyczajnie nie poszły. Nie wiem dlaczego, ale na kwalifikacjach po prostu słaby czas osiągałem. Ci zawodnicy z czołówki naprawdę i nawet ci zawodnicy z środka stawki jeździli ode mnie po prostu szybciej. Nie wiem, czy to jest wina tego bolidu, czy po prostu na tym torze źle sobie radzę w kwalifikacjach. No i też tak może być. Dlatego też taka odległa pozycja, ale jak na razie jesteśmy na pozycji szóstej, więc myślę, że w pierwszej ósemce, gdybyśmy skończyli wyścig, byłoby naprawdę fantastycznie. Zdobylibyśmy jakieś tam punkty, no i wykonalibyśmy zadanie zespołu. Ale co ważne, dobra lokata w mistrzostwach kierowców także jest wskazana. Tutaj ten ostatni sektor i ta szykana przed tą prostą startową, prawy i lewy zakręt tutaj delikatnie za szeroko, ale Webber jednak nie, on jest ciut za daleko, więc on nam tutaj na pewno nie zaszkodzi. DRS jest włączony, więc na tej długiej prostej ci zawodnicy na pewno będą próbować do mnie dojechać od prawej strony Webber, ale jednak nie próbował się tam wcisnąć Australijczyk, ale nie poradził sobie, ponieważ było zbyt mało miejsca, jego prędkość była zbyt mała, więc po prostu nie dał rady. Mijamy szykany o róż, taką szykanę, te w sumie dwa zakręty można by nawet powiedzieć, które są po prostu fenomenalne. I jest to najlepszy zakręt oczywiście na tym torze. On się tak fantastycznie wznosi i wynosi nas na prostą startową, która jest piekielnie długa. Tutaj widzieliśmy, że zawodnicy nawet do mnie nie dojeżdżali, więc całkiem dobrze tą szykanę przejechałem. Moja prędkość była wystarczająca. Trzecie okrążenie wyścigu. Raikkonen jest przede mną. No i oni jakoś bardzo, ale to bardzo nie odjeżdżają, ale już tam spory kawałek z przodu są, więc ciężko będzie ich po prostu dogonić. Na piątym okrążeniu, pod koniec piątego okrążenia, przepraszam, szóstego okrążenia zjadę do alei serwisowej. No i wtedy ten pit stop się odbędzie. Nie zmieniałem nic w całej tej strategii wyścigowej. Postanowiłem, że jeżeli zespół uważa, że tak powinno być, to niech tak zostanie. Może w innych wyścigach. 20% szans na deszcz i myślę, że ten deszcz spadnie, ale jak na razie jest piękna, słoneczna pogoda, więc ten deszcz spadnie, ale na pewno nie od prawej strony Webber.
Czy ta prędkość będzie wystarczająca? Jednak nie, ale myślę, że dopiero pod koniec wyścigu może pokropić, ponieważ zapowiadane są naprawdę bardzo dobre warunki pogodowe przez większość wyścigu. Dojeżdżamy do tej szykany, która poprowadzi nas na prostą. No i tutaj manewry wyprzedzania nie raczej miejsca mieć nie będą. 1:55.506 to jest mój czas okrążeń, więc czas dosyć słaby. Tamci zawodnicy jadą 1:50, więc jest to naprawdę bardzo dużo, jeżeli chodzi o jedno okrążenie. Raikkonen jest na pozycji piątej, ja jestem na pozycji szóstej i Webber na pozycji siódmej. Schumacher jest dosyć daleko z tyłu. Myślę, że jest to pozycja około 10. Tu widzimy od prawej strony Mark Webber mnie wyprzedza, no i wyprzedził mnie Brazylijczyk. Tutaj jeszcze Button, Boże, Brazylijczyk, co ja plotę, przecież to zawodnik Australii, ale tutaj opóźniam delikatnie hamowanie i jestem przed Markiem Webberem, więc Mark Webber tutaj stracił najwięcej. Mark Webber tutaj stracił najwięcej, można by powiedzieć, że próbował mnie wyprzedzić, no ale został wyprzedzony. Tam, gdzie dwóch się bije, trzeci korzysta. Ja skorzystałem, może nie jakoś najlepiej, bo straciłem jednak tą pozycję, ale obroniłem ją na rzecz Marka Webbera. Więc siódma pozycja. Widzicie, że jest piekielnie trudno. Ci zawodnicy jadą bardzo szybko na tych prostych przy użyciu systemu DRS. Po prostu nie mam szans. Nie mam najmniejszych szans, żeby w ogóle ich dogonić, no i móc walczyć o pozycję. Ten bolid jest bardzo dobry w takich fajnych, szybszych zakrętach. On się dobrze kieruje, ale także w tych wolnych zakrętach. Dosyć dobrze zbalansowany jest ten bolid. No ale na długich, prostych nawet najszybsze bolidy nie mają szans przy użyciu systemu DRS, jeżeli jakiś inny zawodnik tego systemu używa. Więc naprawdę jest bardzo, bardzo ciężko. Na tych nawet prostych, tutaj tych szybkich, próbują zawodnicy się wyprzedzać, ale te prędkości są bardzo duże i naprawdę oni nie chcą ryzykować. Za chwileczkę zaczniemy piąte okrążenie wyścigu o Grand Prix Belgii. O Grand Prix, które jest nadzwyczaj ciekawym Grand Prix. Dzieje się tutaj dosyć dużo i pamiętamy ten wypadek sprzed kilkunastu miesięcy, gdzie to Grosjean zahaczył o Lewisa Hamiltona, no i karambol po prostu na tym wyścigu, na samym starcie już, gdzie Alonso tak bardzo ucierpiał, Hamilton, Grosjean, tam jeszcze inni zawodnicy ucierpieli. Wyglądało to po prostu strasznie, ale jakże fascynująco. Jak na naszym starcie takiego wypadku nie było, nic takiego miejsca nie miało. Tu widzimy od lewej strony Webber, ale jednak nie. Jednak nie, prędkość jest zbyt mała. No tak jak mówiłem na innych wyścigach, Vettel, Webber dosyć małe prędkości osiągają na tych prostych, nawet przy użyciu systemu DRS. One nie są po prostu takie duże. Odnośnie Webbera i Vettela, w kolejnym wyścigu bodajże będę mógł wybrać sobie przeciwników. Łapkowaliście najwięcej i najwięcej osób pisało o Lotusie i na pewno ten zespół wybiorę. Myślę, że zawodnikiem, z którym będę rywalizować, będzie jeden po prostu z zawodników tego teamu. I na pewno fajnie by było zasiąść za sterami Lotusa, bolidu, który jest bardzo szybki, zbalansowany jest znakomicie i naprawdę można fenomenalne czasy tym bolidem po prostu osiągać.
Nie zapomnij wjechać do boksu pod koniec okrążenia.
Więc myślę, że całkiem dobrym wyborem będzie wybór Lotusa na kolejny wyścig, czyli walczenie po prostu z kierowcą, który w tym zespole się znajduje. Nie wiem dokładnie, który to będzie kierowca i z kim będę mógł rywalizować, no ale zobaczymy i przekonamy się tego w kolejnym wyścigu, czyli o Grand Prix Włoch. Zjeżdżam do alei serwisowej, ta aleja jest tutaj bardzo ciasna, zobaczymy, czy jakiś zawodnik jeszcze jedzie. Tak, Sergio Perez tam chyba jedzie, więc Button jest już przed nami, Grosjean jest przed nami, Vergne przed nami, oni nie zjeżdżają do alei serwisowej, zjadą dopiero później. Jaka będzie wymiana opon? Przytrzymują nas delikatnie, ale 5,2 sekundy, więc pit stop średni, dosyć długo to wszystko trwa, ale widzimy, że ci zawodnicy dopiero też wjechali.
Wyjeżdżaj, wyjeżdżaj teraz.
No i nas delikatnie przytrzymali.
Uważaj na innych, kiedy będziesz wracać na tor.
Kobayashi na pozycji 14, więc on jest za nami. Button jest na pozycji 12, więc on dosyć szybko z tego boksu wyjechał i jest po prostu z przodu.
Nie możesz już wjechać do boksu, więc dbaj o opony.
No ale takie są boksy właśnie w tej grze. Tutaj popełniam błąd i wyjeżdżam, ale bez konsekwencji, tamci zawodnicy są bardzo daleko. Jeżeli chodzi właśnie o boksy w tej grze, myślę, że w kolejnej części powinni oni wymienić właśnie, to znaczy wymienić, zmienić to, że szybciej powinno się wyjeżdżać, nawet rywalizować z tymi zawodnikami, tak w tej alei serwisowej się delikatnie przepychać, coś w tym stylu, byłoby to fajniejsze, ciekawsze i na pewno by tak nie irytowało, bo bardzo długo się w tej alei czeka i naprawdę czasem traci się naprawdę dużo pozycji.
Uważaj na samochód za tobą, masz nad nim tylko 2 sekundy przewagi. Jeśli popełnisz błąd, może próbować cię wyprzedzić.
Dlatego też to jest złe i to powinni wyeliminować z tej Formuły 1. Tak w prawdziwym świecie Formuły 1 po prostu nie ma. I tam jest walka, walka nawet w alei serwisowej. Tam dzieje się bardzo dużo, nawet kiedy dochodzi do kontaktów, kiedy urywają się przednie skrzydła. Jest to po prostu fascynujące i ogląda się to rewelacyjnie. Dlatego to powinni zmienić. Szóste okrążenie wyścigu, Button jest przed nami, Kobayashi jest za nami na pozycji 14, my na pozycji 13. Czy szczęśliwa 13 pozycja? Zobaczymy, czy to przyniesie nam szczęście. Nie wiem. Tamci zawodnicy za chwileczkę już wjadą do alei serwisowej, wzbogacona mieszanka paliwa, żeby jak najszybciej do nich dojechać, żeby ta strata była ciut, ciut mniejsza. No ale oni są piekielnie szybcy i naprawdę będzie nam bardzo ciężko.
wyjechać przed tymi zawodnikami. Ci zawodnicy widzimy, że wjeżdżają, bo my delikatnie tu opóźniłem hamowanie ciut, ciut za bardzo i zobaczymy, na której pozycji wyjedziemy.
Musisz trochę rozgrzać hamulce. Hamuj ostro na kilku następnych zakrętach.
Schumacher na pozycji 12. Myślę, że teraz powinienem go wyprzedzić, ale czy go wyprzedzę?
W boksach jest teraz sporo bolidów. Uważaj na tych wyjeżdżających z boksu.
Zobaczymy, jak to będzie wyglądać po wyjeździe. Tu widzimy Schumachera od prawej strony, tu widzimy Perez albo Kobayashi. Perez wyjechał i tutaj Schumacher na pozycji 7, ale mamy dużo większą prędkość i wyprzedzamy mistrza, więc Schumacher jest za nami, zmieniło się to odwrotnie, Webber jest przed nami, a Schumacher za nami.
Na zegarach wskazują, że bolid przed tobą jedzie w trybie oszczędzania paliwa. Jego czasy będą nieco niższe niż normalnie.
Po prostu fantastyczny, fantastyczny pit stop w naszym wykonaniu. Wyglądało to średnio, ale naprawdę dobry, dobry rezultat po wyjeździe tych zawodników. Webber jest tuż przed nami, no i widzimy, że on jedzie dosyć wolno. Co się dzieje z Markiem Webberem? Czy on jedzie po prostu na oszczędnej mieszance paliwowej? Nie wiem, więc będę próbował na pewno go wyprzedzić. No ale dobrze tego wyczynu będę próbował dokonać. No ale czy go wyprzedzę? Nie wiem, ponieważ Mark Webber jest bardzo dobrym zawodnikiem i na pewno bardzo ciężko będzie sobie z nim poradzić. W tych sektorach jeżdżę nadzwyczaj wolno, więc myślę, że Mark Webber po prostu będzie nam odjeżdżał. Siódme okrążenie wyścigu, jest ich 11, więc tutaj będzie walka, myślę, jeszcze do samego końca. Bardzo dużo będzie się tu działo i wiele ciekawych momentów na pewno przed nami.
Jesteś szybszy od samochodu przed tobą w sektorze pierwszym.
Wzbogacona mieszanka paliwa, tutaj widzimy, że on nam nie odjeżdża, więc coś się dzieje z Markiem Webberem.
Skorzystaj z tej przewagi, żeby go minąć.
No ale Mark Webber pewnie będzie chciał przyspieszyć tempo, będzie chciał jechać jeszcze szybciej, żeby nam po prostu odjechać. No ale zobaczymy, czy będziemy w stanie w ogóle doścignąć Marka Webbera. Tutaj delikatne opóźnienie hamowania i Mark Webber jest dosyć blisko, więc coś się jednak dzieje z bolidem Red Bulla. No ale zobaczymy, czy to wszystko będzie miało jakikolwiek sens, czy ta wzbogacona mieszanka i czy ta szarża się nam opłaci. Poprawiamy swój czas okrążenia. Tu Mark Webber bardzo blisko, opóźniam delikatnie hamowanie, ale jednak nie, Mark Webber nam delikatnie ucieka. Schumacher na pozycji 8, więc Schumi jest za nami, Webber 6, 7 jest BERT, czyli my. Zakręt Eau Rouge, tutaj ta jakby to szykana, takie podwójne zakręty. Wyjeżdżamy na tą prostą startową. System DRS mamy w użyciu, ale Mark Webber jest za daleko, za daleko i na pewno Australijczyka nie dogonimy. Opóźniamy delikatnie hamowanie, poprawiamy czas pierwszego sektora o ponad 0,8 sekundy, więc fantastycznie ten sektor pojechaliśmy.
To jest Webber wyprzedził nas.
Mark Webber jest dosyć blisko, no ale chyba jednak ciut za daleko jak dla nas. Te czasy nie są aż tak rewelacyjne, żeby tutaj Marka Webbera móc nadzwyczajnie pokonać. Standardowa mieszanka paliwa, tak więc i jedziemy swoim tempem bezpiecznie do mety, żeby tą siódmą pozycję utrzymać. No ale myślę, że tutaj Schumacher na pewno nie będzie odpuszczał i tak łatwo nie będzie, więc będzie nam dosyć ciężko tą pozycję utrzymać, choć mam nadzieję, że mi się to uda. Jestem już ciekawy wyścigu o Grand Prix Włoch. Ten tor lubię i na pewno umiejętności na tym torze nie są aż tak ogromnie potrzebne, ponieważ jest bardzo dużo długich, prostych, w miarę proste szykany i naprawdę jedynie w pierwszym i w połowie, w pierwszej części drugiego sektora można popełnić jakieś tam błędy, ponieważ są te prawe zakręty, ale myślę, że można sobie z nimi poradzić. I tam mam nadzieję, że będzie walka toczyła się o naprawdę wysokie lokaty.
Mamy jeszcze tylko parę okrążeń na wyprzedzenie tego gościa, więc jeśli zamierzasz to zrobić, zrób to szybko.
Chciałbym w jakimś w końcu wyścigu odnieść upragnione zwycięstwo. Nie wiem, czy uda mi się to z Mercedesem, choć ten bolid jest w miarę szybki, naprawdę w miarę dobrze można tym bolidem sobie jeździć. Widzicie, że Mark Webber odjeżdża już niemiłosiernie, więc on chyba wrzucił piąty bieg i wreszcie odjeżdża. Ja nie mam najmniejszych szans, żeby go dogonić, więc skupiam się na siódmej pozycji. Ze mną jest Michael Schumacher. Jeżeli chodzi o walkę z Michaelem Schumacherem, jak na razie wygrywam ją bez żadnych problemów. Jest 4 do 5, więc on w żadnym, jakby to powiedzieć, praktycznie aspekcie tego wszystkiego nie jest lepszy ode mnie i na pewno nie wygląda to tak dobrze, jak było chyba z Nico Rosbergiem, ponieważ on wtedy radził sobie dużo lepiej. Schumacher na ósmej pozycji, ja jestem na pozycji siódmej, całkiem dobrej siódmej pozycji, pozycji, która daje tam jakieś punkty. No i myślę, że jak na tak ciężki wyścig, jak na takie kwalifikacje wyścig, dosyć dobrze się jak na razie wiedzie. Dziewiąte okrążenie, wjeżdżamy do sektora trzeciego, czyli sektora, który jest sektorem bardzo szybkim. No ogólnie ten tor jest bardzo szybki, są bardzo długie, proste. Tak jak teraz widzicie, jedziemy na tej takich łukach, delikatnych lewych łukach i one są niezwykle proste. Tutaj jeżdżę bez odjęcia, więc no sami widzicie, że prędkości na tym torze przekraczają 300 km na godzinę, a cały czas praktycznie jedzie się na siódmym biegu, więc No, prędkości są tutaj bardzo duże. Zaczniemy za chwileczkę okrążenie 10, czyli zostaną nam dwa pełne kółka do zakończenia tego wyścigu.
Okej, osiągasz dobre czasy, utrzymujesz tempo wyścigu.
Wyścigu ciekawego i na pewno wyścigu, na którym jedzie się całkiem fajnie. System KERS, żeby delikatnie odjechać, no ale na tą prostą zostawiamy sobie dużą dawkę, żeby w miarę móc po prostu tym zawodnikom odjeżdżać, ponieważ oni mogą używać systemu DRS.
Musisz zwiększyć dystans. Gość z tyłu ma na ciebie tylko sekundę i zaraz wykorzysta DRS.
No ale tutaj widzimy, że Schumacher już od lewej strony, przyblokowałem go, ale od prawej strony to on mnie chyba nie wyprzedzi, więc tutaj ja jednak Schumacher nie.
Twoje hamulce i opony są za chłodne, musimy je trochę rozgrzać.
Jednak Schumacher odpuścił.
Hamuj paliwo na kilku następnych zakrętach.
Myślę, że głupich błędów Schumacher tutaj popełniał nie będzie. Żółta flaga w sektorze trzecim. Tam ewidentnie się coś stało. Tam musiało się coś po prostu stać. 23, 22 zawodników już jedzie w wyścigu, więc tam ewidentnie coś się stało i jacyś zawodnicy po prostu odpadli. Dwóch zawodników odpadło z wyścigu, więc no widzicie, że jakieś tam niespodzianki są. Jestem ciekawy, kto odpadł. Czy ktoś z czołówki bardziej, czy ktoś z końca stawki. No ale tego przekonamy się dopiero pod koniec wyścigu. Zaczyna padać deszcz, tutaj delikatny błąd, ciut za szeroko, ale Schumacher nie wykorzystuje tego błędu, jest tutaj po prostu zbyt kręto i zbyt wąsko. Deszcz pada coraz mocniej, no ale myślę, że on nie przeszkodzi nam tutaj w dojechaniu do mety na oponach typu slick. Byłoby to głupim zachowaniem, gdybyśmy teraz zjechali do alei serwisowej po prostu na wymianę opon. Byłoby to niedojrzałe, dlatego zjeżdżał na pewno nie będę. Vettel 1:51 314, fenomenalny czas Niemca. Więc no jestem troszeczkę w szoku, ponieważ Red Bulle na tym torze radziły sobie średnio. No a teraz rekord okrążenia, więc całkiem dobry wynik Sebastiana Vettela. Rozpoczęliśmy okrążenie 11, Boże, 21, gdzie 21? 11 okrążenie, czyli ostatnie okrążenie o Grand Prix Belgii. Żółta flaga w sektorze trzecim, ale już znikła. Paliwo, wzbogacona mieszanka paliwa, no i system KERS.
Pojazd z tyłu ma do ciebie mniej niż sekundę. Uważaj, bo zaraz wykorzysta DRS przy próbie wyprzedzania.
System KERS na pewno tutaj będzie w użyciu. Od prawej strony Schumacher, od lewej teraz Schumacher próbuje mnie wyprzedzić, ale czy da radę? Czy prędkość będzie wystarczająca? Ja go delikatnie przyblokowałem tutaj od lewej strony, ktoś jeszcze próbuje. Od prawej strony bok w bok z Schumacherem, ale jednak nie, Schumacher odpuszcza. Za daleko jest po prostu Schumacher. Perez! Perez wyprzedza Michaela Schumachera, no i Schumacher spada na 9. pozycję, więc fantastycznie tutaj Perez wciska się i naprawdę zdobywa fenomenalną pozycję. Jak na Sergio Pereza wynik na tym torze 8 jest całkiem dobrym wynikiem. W sesji kwalifikacyjnej też jakoś strasznie nie błyszczał i te pozycje nie były nadzwyczaj wysokie.
Jesteśmy w drugim sektorze, tutaj na pewno nie popełnię już błędu. Skupiłem się jak tylko mogłem i mówię sobie, że błędów popełniał nie będę, głupich błędów, które mogłyby spowodować to, że wpadnę w poślizg. Choć jest naprawdę dosyć ślisko, ponieważ pada deszcz. No i ten tor tutaj, w tym drugim, trzecim sektorze był naprawdę dosyć mokry i trzeba było naprawdę uważać. Ale poprawiam swój czas dwóch sektorów o ponad jedną dziesiątą, dokładnie 162 dziesiąte sekundy, więc całkiem, całkiem nieźle. Alonso najszybsze okrążenie wyścigu, Lewis Hamilton już skończył, więc całkiem, całkiem dobrze to wygląda. Nie byli aż tak daleko. Wyjeżdżamy na prostą startu mety, no i tak, tutaj już się nic nie zmieni. Zdobywamy całkiem dobre siódme miejsce. Kolega jest na pozycji dziewiątej, czyli Schumacher, dziewiąta pozycja. Widzimy, jak ten bolid jest już zniszczony, obdarty po prostu z każdej strony. Alonso na pozycji trzeciej, Button na pozycji czwartej.
6 punktów, bardzo ładnie.
Kto tam jest niżej? Massa i Karthikeyan, więc tutaj Karthikeyan coś musiał zrobić.
Wciąż jesteś na trzecim miejscu w klasyfikacji kierowców.
Na trzecią pozycję, więc Grosjean i Fernando Alonso. I na następnym wyścigu to z tymi zawodnikami będę mógł konkurować. Więc myślę, że tutaj Lotusa wybiorę. Widzimy naszych kolegów z zespołu, tutaj mechaników, oni nam gratulują. Nasz inżynier pewnie podejdzie, tak, podszedł, pogratulował całkiem dobrego wyścigu. Zapraszam Was bardzo serdecznie na kolejny odcinek, tym razem już we Włoszech. Będzie to na pewno fascynujący wyścig. Na wyścigu, w którym walczyliśmy w trybie mistrzów z Fernando Alonso. Trzymajcie się ciepło. Cześć!